Mieszkaliśmy jeszcze wtedy na Malcie, to było kilka lat temu, i pracowałam w międzynarodowej korporacji. I pracowały tam osoby naprawdę z całego świata, z całego, i z Azji, i z Ameryki Południowej, e, i bardzo dużo osób z Europy. I między innymi był mężczyzna z Malezji. I dzień przed Wigilią pod nasz biurowiec co chwila podjeżdżała taksówka i jakiś pracownik łapał swoją torbę lotniskową i szedł w stronę drzwi wejściowych, krzycząc Merry Christmas, Merry Christmas everyone! Taka, wiecie, filmowa sceneria. Zostało kilku Maltańczyków, ja i mężczyzna z Malezji. Kiedy przyszła pora lunchu, podeszłam do niego i zapytałam, czy miałby ochotę zjeść ze mną lunch na zewnątrz. Na Malcie jest przepiękna pogoda w grudniu, w okresie świątecznym. Dlatego pamiętam, usiedliśmy na ławce, na patio, nad nami przepiękne, błękitne niebo i jemy sobie lunch. I go się pytam, Felix, zostajesz na święta na Malcie? A on mówi, że tak. Pytam się, a z kim spędzasz te święta? I zrobiła się, słuchajcie, cisza. Spojrzał w niebo, leciał akurat wtedy samolot. Dostrzegłam w jego oczach taki smutek, mm, tęsknotę. Ja również wtedy byłam emigrantką, ale na zupełnie innych warunkach. Ja tam byłam z całą moją rodziną, w ogóle niewiele myśląc, nie konsultując tego tematu z mężem. Zapytałam go, a może miałbyś ochotę spędzić święta w naszym domu? Może przyjechałbyś do nas na Wigilię? Będzie dwanaście potraw, z całą pewnością nie będą Ci smakowały, ponieważ będzie kapusta kiszona, grzyby, w ogóle takie rzeczy, których Wy nie jadacie w Malezji. Ale jeżeli Ci nie będzie smakowało, zawsze możemy zamówić pizzę. I słuchajcie, przyszedł. Przyszedł w najpiękniejszym garniturze, z butelką musującego wina, z takimi drobinkami złota. Pamiętam, jak otworzyłam drzwi, on tam stał taki elegancki i powiedział: dziękuję, Martyna. To ja dziękuję. Mógł spróbować pierogów, kapusty z grochem, uszek, barszczu czerwonego. Nie wiem, czy cokolwiek mu smakowało, wydaje mi się, że nie, ale był tak dobrze wychowany, że spróbował absolutnie wszystkiego i to był początek naszej polsko-malezyjskiej przyjaźni. I pewnego dnia jego kontrakt w Europie dobiegł końca i musiał już wracać. Do dnia dzisiejszego zawsze, w Wigilię Bożego Narodzenia, dzwoni do mnie z kamerką, ze swoją przepiękną rodziną i oni wszyscy z Malezji dziękują mi za to, że tego dnia zaprosiłam go do siebie. Ale przy naszym polskim stole przecież zawsze jest jedno wolne miejsce dla zbłąkanego wędrowca albo przybysza z Malezji.